Międzynarodowy Trybunał Karny wydaje nakaz aresztowania wobec premiera Izraela Benjamina Netanjahu, wobec byłego już ministra obrony Joawa Galanta i wobec jednego z wojskowych przywódców Hamasu, Mohameda Dejfa. Duet przede wszystkim izraelski Netanjahu-Galant, on oskarżony został o stosowanie niehumanitarnych metod przede wszystkim w trakcie prowadzonej wojny. Pytanie, panie ambasadorze, w takim razie, czy to cokolwiek zmienia?
To będzie zależało od tego, jak będzie dalej wyglądała sytuacja polityczna samego premiera Netanjahu w Izraelu, gdzie przecież ma ogromne kłopoty, które gdyby nie wojna i nie rozwój sytuacji, to prawdopodobnie skończyłyby się dawno już wyrokami sądowymi i być może premier Netanjahu nie komentowałby decyzji Międzynarodowego Trybunału Karnego, a po prostu siedział w więzieniu.